Cześć, słuchajcie, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym vlogiem. Będziemy robić dużo fajnych rzeczy, dlatego że dzisiaj właśnie lecę na squasha, jestem już ogarnięta, mam torbę na ramieniu, także zbieram się i lecę. A później muszę ogarnąć kilka rzeczy. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie gotowy mój statyw do odbioru, dlatego że muszę go odebrać z Media Expert chyba. No i właśnie zobaczymy, czy dotarł, czy jeszcze nie dotarł i muszę jeszcze czekać. Chciałabym, żeby dotarł, bo życie bez statywu jest naprawdę ciężkie i no jest naprawdę ciężkie, tak ciężkie jak ten aparat, jak go trzymam w ręce. Także lecę, bo już jestem spóźniona. Właśnie przed chwilą dzwoniłam do domu, czy będzie na czas, bo my ogólnie mamy obie tendencje do tego, że się spóźniamy.
Ogólnie powinna być półeczka niż na kropki. To jest ta, która się lepiej odbija. Ja, ona się nie odbijają za bardzo. Ona nas oszukała. A właśnie są różnice.
Tak?
Tak, po prostu mi to chyba też
Moi drodzy, jestem po squashu, jak widzicie, cała spocona. Lecimy aktualnie z domą. <laughs> Lecimy aktualnie do Maczka, żeby był bilans. Na początku sport, a teraz lecimy coś zjeść. Bo mamy, znaczy ja mam kawałek do domu, Doma też, także akurat sobie coś zjemy i będę wam dawała znać, co później będę robiła.
I?
Nie widzę.
Nie widzisz?
Ale może zawołają.
Tak?
Chyba widzę, jak pani robi naszą kawę.
Chyba już jest.
Tak? Mhm.
Też nie widzę. O, będzie łatwo zapach. Ale ładne.
Mam nadzieję, że ci będzie smakowało. No właśnie ładnie wygląda, nie?
A zamówienie zero było.
Teraz będzie jeden. Słuchajcie, witam was po powrocie do domu. Wróciłam do domu ze squasha już, byłam właśnie z domą. Doma to jest moja przyjaciółka. Znamy się właściwie całe życie. I tak teraz właśnie jak ona ma studia, ja cały czas coś robię, no to ciężko nam się zgrać, ale staramy się zawsze spotykać i coś fajnego robić. Nie było statywu do odbioru, co mnie trochę smuci, dlatego że znowu muszę budować jakieś dziwne konstrukcje. Sprawdźmy. No, muszę, słuchajcie, sprawdzić, czy na pewno nie dostałam maila, bo jak coś, to byśmy podjechali może teraz.
I co? I powiem wam <laughs> szczerze, że brakuje mi takich treningów właśnie, dlatego że teraz w ogóle strasznie mi się zatrzymuje woda w organizmie. Muszę sobie dzisiaj kupić tabletki właśnie, żeby coś z tym zrobić, no i poczytać trochę o tym. Słyszałam, że są różne zioła i tak dalej. <laughs> Kafi w tle oczywiście wariuje. Są różne zioła, żeby właśnie pić i tak dalej. Ja mam w domu pełno ziół, bo mój tata bardzo dużo pije. Kawka. No i co? Teraz lecę przerabiać zdjęcia, bo mam tyle zdjęć do wysłania i do przerobienia. No i mam całą listę rzeczy. Kalendarz. Muszę zrobić kalendarz, bo gubię się po prostu w tym, co mam zaplanowane. Więc muszę zrobić kalendarz i zorganizować sobie czas. Tak? Kaśma. O Jezu. Jakiś słodziak jakiś tam. Przychodzę do Was w kolejnym dniu vloga. Dzisiaj jadę do fryzjera. Jest godzina 1:20. Hejo, właśnie idziemy, wyszłam od fryzjera. Chyba nie wiem, czy mnie słychać, bo jedzie tramwaj. Jestem mega zadowolona, serio. Mega, patrzcie jak ładnie. Więcej wam opowiem później, ale powiem wam, że to zdecydowanie pierwszy raz miałam tak, że weszłam do fryzjera, pokazałam. W ogóle zero ekscytacji. O, to mój budzik, włączył mi się telefon. Okej, więc update. Ogólnie <laughs> już jestem po fryzjerze, jedziemy. Dawid tym razem kieruje, wcześniej ja kierowałam, bo tak, no i co, nie mogę się na siebie napatrzeć, dlatego cały czas patrzę tu w podgląd, ale zamówiłam sobie też ramen, także będę go jadła teraz w drodze z Akita Ramen, bo podobno to jest najlepszy ramen w całym Krakowie, także zobaczymy, dam wam znać. Tak. No, okej. Brałam, pierwszy raz ogólnie brałam ramen na wynos, także mam tutaj właśnie te dodatki. No i tutaj w środku drugim pudełeczku mam resztę, więc zaraz sobie to pomieszam i później dam wam znać, jak mi smakowało, dlatego że nie za bardzo mam jak nagrywać, no bo wiecie, jak się jedzie, to też mam tą kamerę dość dużą, no i jest dość ciężko. Witam was w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj jest sobota.
Hej.
Mamy bardzo ładną pogodę dzisiaj. Co prawda jest mega duszno, gorąco i tak dalej, ale jest przyjemnie. Jedziemy właśnie oglądać mieszkanie.
Nie jest przyjemne.
Nie no jest, ja lubię jak jest cieplutko.
Nie jest przyjemne. Jest okropne.
Jedziemy właśnie oglądać mieszkanie. Porobimy też jakieś zdjęcia dzisiaj. Ja mam ogólnie dużo zdjęć do przerobienia z sesji, które robiłam. No i co? I tak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. W sumie nic specjalnego, ale może coś wam... O, skaczę! No i ogólnie to
A tak poważnie to już muszę wiedzieć, gdzie mam jechać.
w lewo.
Dzięki.
Dalej jestem mega zadowolona z moich włosów. Ramen wczoraj był w porządku, ale powiem wam, że myślałam, że będzie lepszy. Bo to było podobno najlepszy ramen w całym Krakowie, więc tak, spodziewałam się czegoś super, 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 a ogólnie wolę ten People Ramen i jeszcze jeden jest taki dobry w Krakowie, to wam napiszę. I są moim zdaniem lepsze. <laughs> Tak. Dobra, teraz lecę, bo niewygodnie mi się trzyma kamera. Dalej nie mam statywu w ogóle, dalej muszę sobie radzić bez statywu. W przyszłym tygodniu dopiero będę go miała, bo idzie dalej, jest w dostawie. Byliśmy właśnie w aptece i byliśmy też w sklepie, znaczy ja byłam w Biedronce. Byłam w Biedronce, kupiłam mojej siostrze mochi, czekajcie. <laughs> Kupiłam mojej siostrze mochi, bo nigdy nie jadła, a właśnie przed chwilą rozcięła sobie nogę, kolano i to tak dość porządnie, więc byliśmy też w aptece po szwy. W ogóle co jest śmieszne, ja siedząc przy stole przez pół godziny zastanawiałam się, jak połknąć tabletkę, bo nienawidzę tego robić, nienawidzę tego robić i zawsze po prostu się boję, że się udławię i uduszę. <laughs> I po prostu przez pół godziny siedziałam, zastanawiałam się, jak połknąć tę tabletkę, czy ją rozdrobnić, czy po prostu ją na pół. I w końcu jej nie wzięłam, bo moja siostra sobie przecięła nogę i po prostu była wielka akcja ratunkowa i poważnie dość to przecięcie wygląda, więc zobaczymy.
No zawołaję.
Chodź, Kafi! Chodź tu! No cześć!
Aha.
To jest ten naked.
To by to?
Najlepsze hot dogi na świecie. Dziękuję. Cheers. Ja. Jak, miękki? <laughs> Tylko tyle? No miękki. <laughs>
Nie, no tak, to...
Dotknę. Nie będę wracać. Chodź. Dotknęłam. Podoba.
Ale stolarz mi się nie podoba.
Tak dziwne. Dobra, więc nie możemy się dogadać w kwestii lampy, więc idziemy dalej. To może zamówimy ją gdzieś na internecie. Dzień dobry, jest ogólnie godzina 11. My właśnie lecimy do nowego mieszkania. Ja już byłam w piżamie, ale byli lokatorzy. Właśnie do nas zadzwonili, że możemy się teraz wprowadzić, jeśli chcemy, a że mamy bliziutko, to stwierdziliśmy, że lecimy, czemu nie? Więc zbieramy się i jedziemy odebrać klucze. No i widzimy się już na mieszkaniu.
A tak całkiem?
No.
Ugotujemy się.
Nie.
Tak.
Dzień dobry, przychodzę do was w kolejnym dniu tego vloga.
Już chyba nazbierałaś tyle tych dni, że masz tydzień.
Serio, to ten vlog jest naprawdę bardzo długi. Dzisiaj, słuchajcie, mamy dzień, w którym jedziemy na drugi dzień zakupów właściwie do mieszkania, więc jestem mega podekscytowana. Ja ogólnie kocham oglądać takie vlogi właśnie, jak ludzie remontują, może nie remontują, tylko właśnie dekorują swoje mieszkanie i tak dalej i stwierdziłam, że nagrywam to samo. Także jestem bardzo podekscytowana. No i co? Jedziemy kupić jeszcze kilka ostatnich rzeczy, właściwie to nie tak kilka, bo sporo. Najpierw idziemy do Jyska. Jysk. Let's go.
Omyłkowo rozbił?
Nawet nie mów tak. Byliśmy jeszcze na sushi szybko. I pierwszy raz wziąłam kalmara. Jestem ciekawa, czy będzie dobry, czy jednak nie. Kiedyś robiliśmy na grillu i był bardzo gumowaty, więc jestem ciekawa, czy po prostu źle go zrobiliśmy, czy naprawdę taki jest. Zobaczymy. Dam wam zaraz znać. Witam się już z wami z windy z nowego mieszkanka. O, z windy z nowego mieszkanka. Lecimy znowu do Ikei i lecę od razu na sesję przy okazji. Twoja mina z tyłu mówi jak daj mi spokój. Tak, także lecimy. Tam idzie Dawid, ma coś dla mnie. O Jezu. Co? Dziękuję. W Homely i kupiliśmy, hej, kupiliśmy kilka rzeczy. Kupiliśmy dwie doniczki, które później wam pokażę i tak, papier zawinięty w papier.
Kupiliśmy papier zawinięty w papier.
I co jeszcze kupiłam? I pojemniki na kawę i na cukier, którego jeszcze nie mamy, cukru. Musimy kupić cukier. Teraz jedziemy do samochodu.
Chcesz usiąść?
No, dawaj. No, wygodne. Dobra, jest wygodnie. O Jezu! Mega jest wygodne. No. Ja tu zostaję. W alejce i ja jestem za tymi talerzami. Dawid jest za tymi talerzami i nie umiemy się zdecydować.
Ale pokaż te ładniejsze.
Nieprawda. Dawid jest za takim kolorem, ja jestem za takim beżowym.
Taki babciny.
Nie, beżowy ładny.
Taki babciny.
Nieprawda.
Kurwa 30 lat.
No co, chodź, idziemy. Czekamy, aż odpowiecie na ankiecie na Insta. Patrzcie, jaki słodki. Jego damy Jego damy do kuchni, żeby ładnie wyglądał.
Co to jest?
Ja tutaj wszystko ogarniam, a Dawid robi frytki.
Aha, ja już wiem.
W ogóle patrzcie, jaką mamy słodką małą tą frytkownicę. Dostaliśmy kiedyś od moich rodziców. Jest po prostu idealna. Zasłaniasz. <laughs> Jest po prostu idealna na dwie osoby, serio, nawet na jedną, naprawdę. Kozacka. Chciałam wam jeszcze powiedzieć, że to jest najlepsza kawa, jaka istnieje, serio. Uwielbiam Costę, a jaką piłam, bo wiecie, różne pewnie są gdzieś lepsze, ale ogólnie bardzo dobra jest ta kawa z Costy. Także jeśli szukacie kawy w miarę spoko cenie, to bardzo wam tą polecam, bo jest naprawdę, naprawdę jest pyszna. O, już mam pomysł na tytuł do tego vloga, wiesz? Pijemy tanie wino i organizujemy mieszkanie. I dekorujemy mieszkanie. Fajne, nie? No. Ej, w ogóle wiecie, co teraz odkryłam? Że ta kawa ma takie dziwne w środku. Teraz mam... A, wysypałam pół kawy. Nice. Nie no, pół to za dużo powiedziane, ale trochę Kurde, ja to zawsze odwalę. O, frytka. O, surowa frytka. Patrzcie na to, to ma tutaj takiego dziwnego dżinksa w środku, o tu. Ciekawa jestem, do czego to jest, czy to jest do powietrza. Łyżeczki. Gdzie my mamy łyżeczki? Tu? O, jak ładnie ułożyłeś. Mamy tylko jedną łyżeczkę, okej. Zobaczcie teraz, to wygląda naprawdę super. My to ustawimy zaraz jakoś fajnie. No i naprawdę wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało, naprawdę. No zaufajcie mi, zaufajcie.